Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w materiale, takim zbiorczym materiale, gdzie e, zaprezentuję Wam moje zbiory pecetowe w ostatnim już materiale e, mojej kolekcji gier na P C. I dzisiaj zaprezentuję Wam, <clears throat> no będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no osiem, można powiedzieć, e, osiem, szesnaście płyt z ośmiu numerów. Tak więc e, lecimy. Oczywiście od razu powiem, że chodzi tutaj tak naprawdę o magazyn C D Action. I e, pierwszy mm, tutaj mamy C D Action, jest to numer piąty z dwa tysiące dwunastego roku. Czekajcie, nie wiem, czy czasem kamery sobie powi-, nie powinienem lekko, o, w ten sposób. E, myślę, że będzie lepiej. E, I wygląda to, e, w ten sposób. To jest właśnie numer piąty z dwa tysiące dwunastego roku. <clears throat> Mamy tutaj, jak widzicie, e, co my tutaj mamy. Tak naprawdę do kupna tego numeru, e, nie tyle co skł-, e, skłaniały mnie w owym czasie gry, chociaż po części też, ale również, e, to, co tak naprawdę się dź-, w owym świecie growym dzieje. I za sprawą C D Action zacząłem się ba-, coraz bardziej tym tak naprawdę interesować, e, co wychodzi, mm, i tak dalej. Więc no, C D Action, e, niejako, można powiedzieć, zapoczątkował, e, to, że dzisiaj no po prostu widzę tytuły, które mnie i po-, interesują i tak dalej. Zresztą sama popkultura growa, e, jest na dość wysokim poziomie i zaczyna być potraktowana po prostu coraz bardziej poważnie jako no, branża, która faktycznie przynosi zyski, e, i stanowi, e, rozrywkę dla naprawdę wielu osób. Ale, e, wróćmy tutaj do naszej płyty. E, mamy tutaj, jak widzicie, numer piąty z dwa tysiące dwunastego roku i tak naprawdę tu z tych tytułów, e, co my tu mamy? E, Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa. E, jest to strategia czasu rzeczywistego. Mm, i tylko tyle mogę o, o tym, o, o tej grze powiedzieć. Dalej mamy, e, Cities X L dwa tysiące jedenaście, chyba jakiś City Builder, nie mam pojęcia. E, oraz Return to Mysterious Island oraz Return to Mysterious Island dwa.
Z tego co wiem, to te dwa tytuły to są jakieś przygodówki, czy tam chyba point and click, ale nigdy nie miałem okazji tak naprawdę tego przetestować. Niestety. Ale cóż, mówi się trudno, żyje się dalej. <clears throat> Dalej. Kolejny numer jest z... Jest to numer ósmy z dwa tysiące dwunastego roku i mamy tutaj e, trzy tytuły. Właśnie, może zanim przejdę jeszcze pokażę Wam środek, e, jak to wygląda. Proszę bardzo. Prezentuje się to w taki oto sposób. Tutaj, a, że, żeby, aby jeszcze Wam kod ukryję, a co? Proszę bardzo, że tak pięknie wyglądało, tak oto się prezentuje od środka. E, drugi tytuł, numer osiem na, z dwa tysiące dwunastego roku. Ma tutaj e, dwa, trzy tytuły: Afterfall Insanity, e, dalej A New Beginning, Odrodzenie. Tak jest, i W R C F I A World, e, World, World Rally Championship. Zacznijmy może od ostatniego tytułu. Po pierwsze, ostatni tytuł to jest ścigałka. E, A New Beginning, Odrodzenie, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Natomiast e, Afterfall Insanity to jest chyba bodajże e, produkcja polska, ale tego pewny też nie jestem. E, Jak to się wszystko tutaj może jeszcze e, pokażę Wam, jak to mniej więcej e, się prezentuje. A właśnie, od środka prezentuje się to w taki oto sposób. <clears throat> Jeśli chodzi o środek, myślę, że wygląda to całkiem zacnie. E, dalej. Dalej mamy numer jedenasty z dwa tysiące dwunastego roku i są tu również trzy tytuły, z czego e, dwa pokazywałem już w innych materiałach. Jeden został również został przeze mnie omo-, e, omówiony w tej serii, natomiast drugi, e, z-, pojawił się całkiem niedawno w postaci e, Chcę je mieć w pudełkach, część pierwsza. <clears throat> A mianowicie tutaj o Kane and Lynch dwa, Dog Days, Men of War oraz W R C dwa. Mm, Kane and Lynch dwa, Dog Days, to już wypowiadałem się, ale powiem jeszcze raz. E, jest to strzelanina z, z trzeciej osoby. Nie miałem okazji nigdy zagrać na P C, ale mam okazję zagrać na konsoli i może kiedyś na konsoli w końcu to zagram.
Może, nie wiem. E, dalej, Men of War, czyli strategia czasu rzeczywiste-, rzeczywistego, e, omawiana przeze mnie. No i W R C dwa, kolejne wyścigi, które niezbyt mnie, że tak powiem, interesowały i niezbyt mnie interesują obecnie. E, też Wam pokażę, tylko pozwólcie, że poprawię te płyty, żebyście też przy okazji żadnych kodów nie widzieli, bo się zdarzają tacy ludzie, że po kodzie nie potrzebują płyty i po prostu sobie grają tak, bo może nie tyle, bo mogą, ale no cóż, tak jest. Dalej. E, dalej mamy numer trzynasty również z dwa tysiące dwunastego roku i mamy tutaj trzy tytuły. E, a mianowicie pierwszy z nich jest to Painkiller Hell and Damnation, drugi Wargame, e, Zimna Wojna, no i trzeci, e, Jolly Rover. E, w Painkillera nigdy nie grałem. Wargame, e, Zimna Wojna jest to gra, e, strategiczna, o, pff, e, w której jest czasu, strategia czasu rzeczywistego, e, która posiada aktywną pauzę. Natomiast Jolly Rover, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za tytuł. Mm, nic mi to, e, nie mówi. Tak więc jak to wygląda w środku? W środku wygląda w ten oto sposób. Mam nadzieję, że widać. <clears throat> Lecimy dalej. E, dalej mamy, jest, e, z numeru trzeciego z dwa tysiące trzynastego roku. Tak więc jak widzicie, cztery numery z dwa tysiące dwunastego roku. Teraz przechodzimy do roku dwa tysiące trzynastego. I co my tutaj mamy? A mamy tutaj dwa tytuły, które może nie tyle co ukończyłem, ale jeden na pe-, ukończyłem w stu procentach, natomiast drugi, e, może u-, byłem gdzieś mniej więcej w połowie. E, no i trzeci, którego nie ruszyłem w ogóle. Mowa tutaj o takich tytułach jak Sniper Ghost Warrior Złota Edycja. To było mo-, moje pierwsze spotkanie z tą serią Sni-, e, Sniper Ghost Warrior. E, dalej jest Blades of Times, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. No i, e, na końcu jest Codename Panzers Cold War. E, Sniper Ghost Warrior, e, to złota edycja, jest to po prostu, e, ta wersja, ta edycja, która ma wszy-, dostępne wszystkie, e, doste-, możliwe dodatki tak naprawdę i I co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic. Natomiast Codename Panzers Cold War jest to dość e, strategia, również czasu rzeczywistego. Jak zresztą możecie na łamach tej serii widzicie, słuchacie, no to ja jestem dość, byłem e, i w sumie też jestem e, fanem strategii czasu rzeczywistego, chociażby Company of Heroes i tak dalej, i tak dalej. E, Codename Panzers. Czym jest Codename, Codename Panzers? Codename Panzers jest to dość ciekawy tytuł strategiczny. E, Z tego względu, że tutaj mamy, akcja dzieje się w trakcie zimnej wojny, tak więc mamy dostęp do e, żołnierzy, którzy są uzbrojeni w broń, e, można powiedzieć to zimnowojenną, czyli mają karabiny M szesnaście, e, M sześćdziesiąt, kałasznikowy, a typu A K M czy A K M S, bądź A K siedemdziesiąt cztery, <clears throat> czy też na przykład czołgi takie jak T siedemdziesiąt dwa czy M sześćdziesiąt. No, jest tego e, sporo. Natomiast jak to e, wygląda w środku? E, w środku prezentuje się to e, w taki oto sposób i proszę bardzo, ten wielki, gigantyczny wręcz napis Cold War, zimna wojna. Hmm. Czy ma to sugerować, że właśnie mam odpalone Call of Duty Black Ops Cold War? Nie wiem. E, dalej. Mm, dalej jest e, numer piąty z dwa tysiące trzynastego roku, który również ma trzy tytuły. Pierwszy z nich jest to Alone in the Dark, da, drugi jest to Gra o Tron Początek, no i trzeci Shank. I w żaden, w żaden ten tytuł nie miałem okazji zagrać. Bardziej mnie tutaj, powiem wam szczerze, interesowały w tym konkretnym numerze to, co jest w czasopiśmie, niż, ba-, e, niż gry. Cóż, czasem tak bywa. Jakieś tutaj dodatki do gry, czy czegoś tam, nie wiem. W sumie kto by tam to wiedział, że tutaj jeszcze poprawiam specjalnie, żeby kodów nie było widać. Proszę bardzo, tak to wygląda. Moim zdaniem wygląda chyba najlepiej ze wszystkich. Ale wiecie, to jest taka os-, os-, osobiste, e, zdanie. Dalej jest numer jedenasty z dwa tysiące trzynastego i tutaj mamy, e, cztery tytuły, a właściwie trzy. Mm, pierwszy z nich jest to, e, Clive Barker's Jericho.
Gdybym miał to powiedzieć, jest to strzelanina z pierwszej osoby. Taka dość niekonwencjonalna, ale ciekawa. E, drugi jest to Overlord Rising Hell. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. E, dalej mamy Polskie Imperium od Krzyżaków do Potopu. Jakaś taka gra strategiczna, bardziej turowa, w stylu, powiedziałbym, e, jak Total War, ale mm, gorsza wersja Total War'a. No i World of Warplanes, jakieś tam, nie wiem, coś tam, coś tam. Nie wiem, w ogóle World, World of Warplanes jeszcze żyje, czy to już umarło i zostało pożarte przez War Thundera? Nawet nie wiem, powiem szczerze. Kiedyś było o tym głośno, no i by właśnie było głośno, a teraz chyba nawet Wargaming nie chce o tym pamiętać. Tak wygląda w środku oczywiście. Yy, wszystkie, może nie tytuły, ale <clears throat> kody. No i ostatni yy, materiał, ostatnia część tego filmu, a zarazem ostatni film mojej kolekcji z gier na P C. Numer trzeci z dwa tysiące czternastego roku. Tak więc jak widzicie, e, cztery tu były z dwa tysiące dwunastego, trzy numery z dwa tysiące trzynastego i jeden i ostatni numer z dwa tysiące czternastego. A mamy tutaj te, e, trzy tytuły. Pierwszy z nich jest to Tom Clancy Splinter Cell Conviction, P-, e, P C-towy. Dalej Men of War Vietnam oraz Leisure, e, Leisure Suit La... Nie wiem jak to przeczy-, nie wiem jak to od-, odcyfrować. Leisure Suit, Leisure Suit, Leisure Suit. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. E, Leisure Suit Le-, Larry Reloaded, czy jakoś tak. Nie wiem, nie mam pojęcia. <clears throat> Splinter Cell Conviction, no to kiedyś tam na kanale pokażę, ale jest to po prostu kontynuacja, e, Splinter Cell Double Agent, czy też Double Agent. Natomiast Men of War Vietnam jest to kolejna odsłona z, e, G serii Men of War, która zabiera nas do Wietnamu i od razu powiem, że jest to chyba najgorsza z, z naj, naj, najbardziej źle zoptymalizowana wersja Men of War. Naprawdę.
Bo może nie tyle co najgorsza, ale najgorzej zoptymalizowana wersja jaka, Men of War, jaka wyszła. Natomiast ten trzeci tytuł, no to nie mam pojęcia, co to jest. Chyba przygodówka, nie mam pojęcia, jak mówiłem. I moi drodzy, to jest wszystko. Taki dłuższy materiał wyszedł, ale zaprezentowałem wam aż e, no osiem numerów, proszę bardzo, jeszcze żebyście tutaj możecie sobie spauzować, przeczytać, co tu jest. Mam nadzieję, że dobrze pokazuję, chyba tak. Tak więc cóż, to by było na tyle. I kolejny materiał, i na razie przynajmniej ostatni z tej serii mojej kole-, moja kolekcja gier na... Cóż, moja kolekcja gier na P C się zakończyła. To były wszystkie materiały, wszystkie odcinki. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Ponad czterdzieści ich wyszło, ale od razu Wam mówię, nie bójcie się, to dopiero przedsmak tego, co w przyszłości będzie z moją kolekcją gier na Xboxa. Tak więc to tyle, trzymajcie się i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Czy ja dwa razy, trzy razy powiedziałem już trzymajcie się? Chyba tak, nie zaszkodzi powiedzieć czwarty raz. Tak więc trzymajcie się i do następnego odcinka, który powiedziałem chyba trzeci raz. No, trzymajcie się. Pa, pa.